4 czerwca 2021 roku Tourdekonstytucja wyruszyła w trasę, której celem jest praworządna, demokratyczna Polska i społeczeństwo obywatelskie. Takiej Polski pragniemy, dlatego
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 W ten apartyjny projekt włącza się i wspiera go coraz większa grupa znakomitych ludzi z pięknymi kartami życiowymi. Los naszej ojczyzny nie jest im obojętny. Jeżdżą po Polsce, by spotykać się, rozmawiać, edukować, przekonywać, że jako społeczeństwo jesteśmy odpowiedzialni za kształt i kondycję naszego kraju. Dlatego każda z nich
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 W ciągu tych 2 lat przejechaliśmy 21 tysięcy kilometrów. To połowa kuli ziemskiej po równiku. Odwiedziliśmy 171 miejscowości. Rozdaliśmy 27 tysięcy egzemplarzy Konstytucji. Każda z własnoręcznie przybitą pieczęcią Tourdekonstytucja. Uczestnicy zabrali do domów 36 tysięcy ulotek informacyjnych. Duże i małe miejscowości, mniejsze i większe zgromadzenia, ale zawsze towarzyszyły nam entuzjazm i nadzieja. Oprócz sporej dawki merytorycznej wiedzy z poważnych debat, uczestnicy mogli liczyć na odrobinę radości. Były quizy, konkursy, symulacje rozpraw i występy młodych, zdolnych artystów. Niech taka radość dalej nam towarzyszy, dlatego
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 Pierwsza edycja rozświetliła uśmiechem konstytucję. Druga odczarowała Unię Europejską i prawa człowieka. W trzeciej nauczymy się, jak aktywnie korzystać z obywatelskiego prawa wyborczego. Wybory to wspaniały akt demokracji i jej esencja. Każdy z nas może i powinien mieć w niej swój udział. Dlatego
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 Mądre, wyważone debaty, błyskotliwe spicze, rozmowy o sprawach ważnych dla demokracji, czasami poważnie, a czasami z przymrużeniem oka sprawiały, że trudne tematy stawały się jasne, czytelne i zrozumiałe. Ta praca u podstaw dawała nam ogromną satysfakcję. Turbus zatrzymywał się na rynkach, w parkach, na skwerach, ale także w sercach festiwali, na przykład Poland Rock, Open Air czy Góry Literatury. Byliśmy nawet w Londynie, bo dla osób mieszkających za granicą ważne jest, by mogły powiedzieć:
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 Każdy przystanek Tourdekonstytucja był opisywany, czy to w lokalnych mediach, czy w mediach ogólnopolskich. Na przykład w Gazecie Wyborczej, w OKO.press pisała o nas Polityka i Newsweek. Mówiło Radio Tok FM, a także prasa zagraniczna, na przykład The Guardian. Powstał nawet reportaż w TVN24 w czarno na białym. Swoje uznanie dla Fundacji Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych za projekt Tourdekonstytucja wyraziła także na niezwykle ważnym dla nas spotkaniu wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej Vera Jourova. Powiedziała, że jej marzeniem jest, żeby każde państwo europejskie miało swój własny tour i ludzi, którzy mądrze przybliżają Europejczykom ich prawa i wolności obywatelskie. Jesteśmy ważną częścią europejskiej rodziny, dlatego
GŁOSUJĘnaPolskę.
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 Tourdekonstytucja to misja umacniania społeczeństwa obywatelskiego. Społeczeństwa świadomego i wyedukowanego prawnie. To projekt, który tworzy więzi i buduje relacje społeczne, relacje między organizacjami, uczy współpracy i odpowiedzialności za teraźniejszość i przyszłość. Projekt, który otwiera społecznościom lokalnym oczy na ich prawa i obowiązki, te zawarte w naszej konstytucji, ale i w prawie unijnym i dalej międzynarodowym. To system naczyń połączonych podobnym rozumieniem praw człowieka, ważności zawartych umów, podobnego postrzegania świata. Od mądrego rozumienia naszych praw i obowiązków zależy, jaką ojczyznę zostawimy kolejnym pokoleniom i czy podczas kolejnych wyborów będziemy mogli powiedzieć, że
GŁOSUJĘnaPolskę.
GŁOSUJĘnaPolskę. GŁOSUJĘnaPolskę.
GŁOSUJĘnaPolskę.
Jesteśmy wdzięczni za obecność każdej uczestniczki i każdego uczestnika, a także pełni uznania dla organizatorów w terenie, którzy z pietyzmem i ogromnym nakładem pracy tworzą te wydarzenia. Przed nami egzamin z demokracji. Zdajmy go celująco. Głosujmy na Polskę.